Cześć! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, w jaki sposób przygotować i zamontować odpływ liniowy na kostce przed domem lub przed garażem. Ja tutaj miałem odpływ liniowy sam Mark Pol firmy, więc zobaczycie na tym filmiku, jak go przygotowuję do tego i jak ustawiam względem schodów, które są już przed domem. Zapraszam na film. Zacznijmy od początku. Najpierw musimy sobie rozkręcić to koryto, bo inaczej się nie dostaniemy do syfonu. Ok, mamy dwie różne zaślepki. Tutaj widzicie, one się tutaj różnią. Pierwsze, co chcę zrobić, to usuwam te trójce do bocznego wypływu, dlatego że nie będę ich używał, bo gdybym ich użył, to tu zostaje tak mało miejsca, że musiałbym nacinać kostkę, a to jest nie dość, że redukcja, to jeszcze musiałbym od razu gdzieś tutaj, więc prawie pół kostki musiałoby być nacięte, więc będę robił dolny odpływ. Obcinam najpierw te odejścia, dlatego że wtedy kostka, ta kostka i tak będzie musiała być podcięta na tym kawałku. To Wam pokażę. O. Jeżeli zamontuję to w korytku, to widzicie, tu będzie kostka szła, więc tak tą kostkę, która jest tutaj, muszę wyciąć taki paseczek, a tu jeszcze byłoby dodatkowo kolejne wycinanie na kostkę, więc pozbywam się tego najpierw. To mam obcięte. Dzięki temu teraz jak włożę, to tylko muszę podciąć tu kawałek kostki, taki kawałeczek na tą głębokość i reszta kostki już będzie miała normalną grubość. Ale wkładając to korytko, zobaczcie, że ono jest tutaj właściwie To nie jest jakoś spasowane. To jest tak po prostu luźno włożone. Dlatego podczas wkładania na pewno nałożę tutaj sobie jakiś uszczelniacz od środka, żeby to lepiej było uszczelnione i nie dostało tutaj piasek bokiem gdzieś albo tutaj, żeby nam nie wciekał później z gruntu tędy. Pewnie nic się nie będzie działo. Można by tak zostawić, ale jak mam taką możliwość, to to zrobię. Z drugiej strony zakłada się od dołu zaślepkę w ten sposób i zaślepki założone. Teraz co przed domem? Pierwsze co, no to musicie sobie ustalić pozycję tego miejsca względem jakichś tam elementów, które chcecie, aby się zgrywały. U mnie tutaj widzicie, wyszło to w ten sposób, czyli tutaj mam wyjście. Trzeba sobie przymierzyć na sucho najpierw, czy to pasuje, czyli czy mniej więcej się to zgrywa, ta wysokość. Oczywiście to jest jeszcze nie koniec, bo tu jest za nisko, tu jest za wysoko, więc to nie do końca będzie się zgrywało, ale nie w tym rzecz. Rzecz jest w tym, że teraz trzeba sobie ustawić sznurki, czyli właśnie ten poziom i spadek. Jak ja to robię? Biorę sznurek i teraz patrzę, opuszczając go w dół, patrzę, kiedy sznurek dotyka do kostki. I to jest teoretycznie ten kierunek spadku, bo ta kostka już ma spadek. Dla pewności, żeby mieć tą pewność sto procent, można wziąć łatę, położyć sobie łatę. Jedną ręką to jest ciężko robić. W każdym razie ja tutaj odrysowałem już punkcik, gdzie jest poziom. Tutaj jest taka kreseczka czarna, nie wiem, czy to będzie widać. Na jednym z tych żeberek. W każdym razie przyłożę do tego. Teraz, o, tu jakiś jeszcze kamień się trafił, o. Przyłożę do tego punktu, tak jak mam mieć. No i teraz patrzymy na oczko. Jest spadek. Dzięki temu mam wyznaczony poziom. I teraz rozciągam nitkę w tym miejscu i drugą z drugiej strony. Wtedy już będę mógł oba końce ustawiać do tych nitek.
No i mamy to zamocowane. Tutaj jest spadek zrobiony też, jest troszkę wyżej sznurek od kostki, co widać, że są dwa cienie w tym miejscu. Jest sznurek i cień. Dlaczego? Dlatego, że chcę, żeby spadek był w tamtą stronę do tego, więc tutaj kostką będę jechał właściwie w poziomie w tym miejscu do kratki i później będzie spadek w tamtym kierunku. Na razie wybieramy teraz piasek pod naszym odpływem i przygotujemy miejsce na kratkę. Teraz tutaj w tym miejscu jeszcze, odtąd do kratki, mierzę sobie odległość, a jest to odległość zebrana z trzech kostek, takich jakie mam zamiar położyć. Czyli tutaj mam akurat pięćdziesiąt pięć i pół, tak żebym ułożył to jeszcze trzy kostki i żeby ta linia była licem z tymi kostkami, a wtedy kolejną tylko będę musiał tutaj dociąć na końcu. Więc teraz muszę to wszystko zasypać. To jest to ustawione w miarę. Zasypuję tę dziurę, zasypuję tutaj, zagęszczam to i wtedy będziemy robić podbudowę pod kratkę.
Ja robię podbudowę z suchego betonu, czyli bez wody. Woda idzie tutaj na dół, czyli zleję teraz ten piasek. Zagęszczony jest babką ręczną, tak jak widzieliście. Przelany był mocno wodą wcześniej też, żeby ten piasek wszedł tam wszędzie między te rury, pod rury. Więc tutaj zostało tylko teraz ubicie, ubiłem w sensie już babką, zasypuję suchym betonem i bawię się w ustawianie.
Kratka obsadzona. Jak widzieliście, jest trochę zabawy z tym. No ale na szczęście już jest wszystko skończone. Sprawdziłem jeszcze tylko, czy jest sześć centymetrów luzu na kostkę w koło. Tak, żebym nie musiał nigdzie tego podkuwać później. Coś mi się przerwało. Ale o. Tu jest sznurek tu mokry teraz akurat. No więc tutaj jest na zero, to teraz nie jest dociśnięte, bo delikatnie jeszcze, o, nie chcę ruszać, bo beton jest świeży. Więc tu było na zero. Tutaj było na zero. Tak samo. No i zostawiamy do wyschnięcia. I gotowe. I to chyba tyle. Na dzisiaj koniec. Odpływ zamontowany. Tak jak widzicie, idealnie w poziomie kostki. Czyli nie wystaje, nie odstaje. Wszystko jest tak, jak być powinno. Tutaj nie zrobiłem jeszcze tej wstawki, ale mówi się trudno. Dorobię ją w wolnej chwili. Więc skończyliśmy. Także dzięki za oglądanie. Dajcie lajka, subskrybujcie kanał. Cześć!